Ten romans miał szczególny blask. Poznałam go, gdy kipiał brzask. Czerwienią łąk, nadzieją rąk i warg. On też do cna czerwony był, czy z nadciśnienia, czy też pił. Rozpalił krew, sięgając w grzech do dna. Inteligentnie marszczył brew, uśmiechał się jak trocki lew. Marksowską myśl tłumaczył mi nieraz. Zamiast namiętnej wstępnej gry o polityce szeptał mi, rozkoszy zmysł natychmiast rysł i zgasł. Poznałam go, gdy padał deszcz, na jego widok słodki dreszcz ogarnął mnie, zniewolił mnie na wskroś. Miał z lekka rustykalny gust, rzodkiewką mu pachniało z ust i mówił, że o życiu wie już dość. Filmowy blask od niego bił, wytarty film z gumiaków lśnił, a siana woń przylgnęła doń i kurz. Mówiono mu, że chociaż ma zbyt buraczane amplua, do władzy rwać się ma psia mać i już. Spotkałam go, gdy zakwitł szron. Był księżyc, wino, no i on, budzący lęk, chodzący wdzięk i szyk. Codziennie zwykł zapewniać mnie, że moje centrum poznać chce. Niestety nie przyłożył się i znikł. I to był kres miłosnych choz, od których aż się jeży włos. Polityk w snach, koszmarny krach dla żądz. Wystarczy z takim parę chwil, by przepadł słodki seksapil. Do dziś się tli to déjà vu, z żądz drwiąc.